Witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony P3jp3r i zapraszam was do obejrzenia 10. odcinka z serii Pokémon X Wonderlocke. W poprzednim odcinku przemierzaliśmy ścieżkę numer 7 oraz tutaj Connecting Cave, czy jak ona się tutaj nazywa, Zubat Roost to prawdopodobnie było. Connecting Cave, dokładnie, i będziemy zmierzać w stronę Ambrette Town w dzisiejszym odcinku. Przynajmniej jeden Wonder Trade na pewno się pojawi, ponieważ jesteśmy na ścieżce numer 8, otrzymamy wędkę i kilka innych rzeczy również będzie dla nas dostępnych. A zanim przejdziemy do tego, oczywiście, jeżeli wy chcecie brać udział w Wonderlocku, to zapraszam was gorąco na swojego Discorda, link jest dostępny w opisie, wystarczy, że klikniecie, dołączycie do niego i będziecie mieli szansę wymienić się ze mną również Pokemonami, jeżeli tylko będę to robił, bo ogłaszam to za każdym razem. Dodatkowo, oczywiście komentując, macie szansę, że Pokémon, który zostanie wymieniony albo który dołączy do drużyny, zostanie nazwany waszym imieniem, tak jak jest na przykład, jak widzicie teraz na layoutie Curie, ponieważ jest to jedna z komentujących. Bardzo dziękuję wam wszystkim za aktywność. I teraz tak, powiedziałem już, co będziemy robić, powiedziałem, co robiliśmy. Jedna wymiana była w poprzednim odcinku na całkiem ciekawego Pokémona. Jeżeli nie widzieliście poprzedniego odcinka, to wiecie, co macie robić. Wejdźcie na mój kanał i obejrzyjcie wszystko do końca. Czas na przedstawienie mojej drużyny. Na pierwszym miejscu mojej drużynie znajduje się Jaskier z atakami Growl, Dazzling Gleam, Psychic i Shadow Ball. Jest to Ralts na poziomie 14, później Gulpin na poziomie 19, Lips z atakami Pound, Yawn, Amnesia i Sludge. Następnie Zigzagoon OZ z atakami Tackle, Baby Doll Eyes, Tail Whip i Headbutt na poziomie 17, Simipour na poziomie 15 z atakami Scratch, Rock Tomb, Waterfall i Ice Beam oraz Beautifly na poziomie 16 z atakami Gust, Absorb, Struggle Bug i Harden. Beautifly to jest oczywiście Omen, Simipour nazywa się Sokka, a ostatnim Pokemonem jest Mediena Curie z atakami Tackle, Other Sleuth, Sand Attack i Bite. I to są wszystkie Pokemony, które obecnie znajdują się w mojej drużynie. No i z nimi będziemy poruszać się dalej. Nie będziemy na razie nic wymienić, nie będziemy na razie żadnych nowych Pokemonów wstawiać. Zobaczymy, jak to się oczywiście potoczy. My teraz jesteśmy na ścieżce numer 8 i jest Stop right there! Jest to Dexio i Sina. <laughs> We don't mean to surprise you. How are your Ralts doing? Haven't you wonder how a single Pokédex could be possibly cover our region of a big as Kalos? Well, it can't. Well, it can't. That's why we are here to power up your Pokédex. Dostaliśmy Coastal Kalos do naszego Pokédexu, czyli taką wybrzeżną część tego Pokédexu. The Coastal Kalos Pokédex will be on your Pokémon Dex menu, so tap it to select it.
New encounters help people and Pokémon grow and mature. We'll be taking on our leave now. Bon voyage!
Bon voyage właściwie. I teraz zobaczymy, czy tutaj coś jest. Oczywiście, że tutaj coś jest. Oczywiście, że schowany jest Super Potion. Ta ścieżka nie byłaby stworzona bez niczego. Na dole widzimy również część... To nie jest Ambrette Town, to jest następne miasto. O kurczę, i tu jest labirynt. No i gdzie ja wlazłem? No i gdzie ja wlazłem? Powie mi ktoś?
Dobrze, możemy się tutaj wrócić, także wejdziemy teraz, złapiemy pierwszy Pokémon. Pierwszy Pokémon na ścieżce numer 8, którego możemy później wymienić w Wonder Trade, to jest Drifloon. Uuu, boy. To jest niebezpieczny Pokémon, na którym Ralts nie może zostać po prostu, więc musimy wypuścić chyba Medienę, tak mi się wydaje. Mediena ma największe szanse, czyli nasza Mediena, Poochyena, która nazywa się Curie. Musimy wypuścić Curie tutaj po prostu do walki. Przy okazji Curie zdobędzie troszeczkę punktów doświadczenia i prawdopodobnie zdobędzie nawet poziom. Także idź Curie, użyj Bite i będziemy lecieć po prostu dalej. Astonish, nawet atak krytyczny nam tutaj za dużo nie zrobi. My używamy Bite, który powinien zadać solidne obrażenia, ale nie powinien pokonać tego Drifloona dokładnie tak, jak planowałem. Więc teraz mogę wystawić po prostu, nawet nie wystawić, tylko rzucić po prostu w tego Pokemona na poziomie 15 Great Ballem, Pokeballem, rzuciłem Pokeballem. No i zobaczymy tutaj dalej, jak to się będzie prezentowała. A pytanie dnia dzisiaj, kolejne wakacyjne pytanie dnia. Jak mówicie, jestem świeżo po... Uuu, boy, dobra, to zabolało, także Lips. Lips też nie może. Dobra, OC chyba. Tak jak mówiłem, wakacyjnie mamy jeszcze. Ja niedawno też wróciłem z wakacji. Teraz pytanie do was. Nie wiem, czy się już pojawiało. Prawdopodobnie nie, ale czy wolicie... Nie. To już musiałem się pytać. Albo to padało w Eglocku, ja nie wiem, które pytania dnia padały w Eglocku, które pytania dnia padały tutaj, więc prawdopodobnie będę musiał wymyślić coś innego. W poprzednim odcinku pytałem się prawdopodobnie, na pewno, pytałem się o planszówki, co lubicie, co preferujecie. To teraz troszeczkę inne, z racji tego, że wakacje to jest również czas na to, żeby sobie odpocząć, na to, żeby się wyluzować. To pytanie do was jest następujące. Przy czym lubicie się wyluzować? Inaczej, czy wolicie filmy, czy seriale? Jeżeli tak, to jaki jest wasz ulubiony serial? Jeżeli filmy, to jaki jest wasz ulubiony film? U mnie to jest Brooklyn 99. Jeżeli chodzi ogółem o mój ulubiony serial, jaki ogółem możecie to zawrzeć do waszego ulubionego serialu, bo to też jest kwestia tego, że można się po prostu wychillować. No niestety, będziemy musieli chyba rzucić Great Ballem, tak mi się wydaje. Czemu on we mnie Gustem nie może rzucić? Nieważne. Jaki jest wasz ulubiony serial albo film? Taki wszechczasów. Ja naprawdę ubóstwiam serial Brooklyn 99. Pierwsze 4 sezony są na Netflixie, więc jeżeli ktoś nie widział, to jest serial komediowy, ale to jest bardzo dobrze zrobiony serial komediowy. To jest serial komediowy, który zbiera nagrody. To jest serial komediowy, który nie może pozostać na waszej półeczce do zobaczenia, więc bardzo polecam. Andy Samberg, Terry Crews, wszyscy, którzy tam występują, to jest po prostu niesamowicie wybuchowa i niesamowicie zabawna mieszanka. No i wszystkie sezony utrzymują poziom, a to jest bardzo, bardzo ważne. W każdym razie my złapaliśmy Drifloona i zaraz go będziemy wymieniać, a wy w komentarzach Napiszcie teraz, jakie seriale albo jakie filmy lubicie. Ja ogółem jestem bardzo człowiekiem, który uwielbia animacje wszelkiego rodzaju. Gravity Falls, czyli Wodogrzmoty Małe, Avatar Legenda Aanga, Smoczy Książę też jest bardzo fajną animacją. Jeżeli chodzi o filmy, Kung Fu Panda, Jak wytresować smoka i wszystkie inne, no ja jestem po prostu takie, mam takie ciągoty do takich filmów. Nie można mnie winić, także my nazwiemy teraz tego Drifloona WT Pejper, a wy też możecie dać w komentarzach, co po prostu lubicie. I ja teraz tutaj symbols, hashtag WT, ojejku, WT Pejper, zaraz sobie tego Drifloona również przejrzymy i później dam znać, że będzie leciała po prostu wymiana, tak jak to standardowo robimy. Także teraz nie tu, tylko tutaj wchodzimy na Wonder Trade, zapisujemy rozgrywkę. Ja wiem, że dużo z was marudzi, że może nie dostać, może nie pojawić się ten Pokémon z Wonder Trade. Dużo jest encounterów. Fakt faktem, na Wonder Trade pojawiają się, nie może się ze mną nie wymienić. Jeżeli jesteście na moim Discordzie, no to tak to właśnie jest. Chciałem zacząć Wonder Trade i chciałem zobaczyć tego Drifloona. Widzicie, teraz nie ma środka nocy, a i tak <laughs> musiałem sobie ziewnąć. Minimize, Astonish, Gust, Focus Energy, Lux, Unburden, hashtag WT Pejper. Ja tu już właśnie teraz ogłaszam na swoim Discordzie dla wszystkich. Dobrze, dam tam. Powiedzmy, że kto jest zainteresowany, kto śledzi, to wie, ten pilnuje, kto nie jest zainteresowany, nie śledzi, to prawdopodobnie nie wie, ale tak jak już mówiłem, może zdarzyć się tak, że od nikogo z was nie dostanę Pokemona, ale może się zdarzyć też tak, że choćby teraz, nacisnę teraz w tym momencie trade, potwierdzę, wyślę Pokemona i akurat przyjdzie do mnie Pokemon z Polski. Może chciany, może niechciany, może zaplanowany, może niezaplanowany, kto wie, ale zawsze warto próbować, bo na tym właśnie polega ta seria, żeby dostać coś randomowego, ale żeby to nie był kolejny Nuzlocke, kolejny randomizer, ewentualnie żeby po prostu mieć kontakt z ludźmi, póki jeszcze jest możliwość, póki jeszcze jest możliwość Wonder Trade'a, no to skorzystajmy z tego, tak? I mamy tutaj ze Szwajcarii Nit 6 DVD to Stoni. Szwajcaria Thurgau. Nigdy nie słyszałem. I wysyłamy i dostajemy...
Wychodzi na to, że tego Pokemona <laughs> już mamy, więc Wonder Trade jeszcze raz poleciał. Więc puścimy to po prostu jeszcze raz. Ja powtórki też ogłaszam na tym. Więc widzicie, dostaliśmy kolejnego Houndoura, który jest teraz z atakami Howl, Smog, Roar, Bite na poziomie 19. O wiele wyżej niż ten, no ale ten jest powtórką, więc tylko tego możemy wysłać dalej, więc będziemy go teraz wysyłać. Leci on teraz, klikam trade jeszcze raz i tutaj napisałem już na Discordzie, napisałem. Więc czekamy, może coś się jeszcze tutaj pojawi ciekawego. Bo naprawdę, powtórki tego Pokemona, który nie jest takim częstym Pokemonem, się nie spodziewałem. Phantom z Florydy, ze Stanów Zjednoczonych, niestety nikt z Polski. No zobaczymy, co dostaniemy od tego Phantoma. Możliwe, że będzie kolejna po prostu powtórka i że będziemy musieli znowu wysłać po raz kolejny tego Pokemona gdzieś dalej. Jest to Bunnelby. Bunnelby'ego jeszcze nie dostaliśmy, co jest ciekawe w sumie i mam nadzieję, że on ma tą drugą abilitkę, że on ma Huge Power, bo to by było naprawdę, naprawdę ciekawe. Phantom przysłał Bunnelby'ego. Oczywiście on zostaje z nami w boksie, to prawdopodobnie będzie klasyczny Bunnelby na poziomie trzecim, bo wątpię, żeby to był Bunnelby jakiś tam wykokszony, jakiś Bunnelby wytrenowany, ale jak już mamy możliwość, to oczywiście sobie go obczaimy. Także ja zapisuję jeszcze raz grę i sprawdzimy tutaj tylko tego Bunnelby'ego, który jest Impish, Pick Up, Tackle, Agility, Leer na poziomie szóstym, czyli to jest tak klasyczny Bunnelby, więc nic z nim nie będziemy robić, on po prostu zostaje w boksie i będzie czekał na swoją część, bo ja w sumie przyznam się szczerze, nigdy w życiu nie używałem Diggersby'ego w Let's Playu. Tak to chyba jest, tam jest jakiś przedmiot, ale po którego nie będziemy się wracać, więc za drugim razem udało nam się zdobyć niepowtórkę i weszliśmy od razu w trenera, który chce z nami walczyć, co nie jest do końca pożądane przeze mnie teraz. W szczególności, że Rising Star Paulette wysyła przeciwko nam Axew. O nie. Fakt faktem jesteśmy odporni na jego Dragon Rage, jeżeli takowy posiada, ale jesteśmy kilka poziomów niżej. Ja użyję teraz Dazzling Gleam. To jest dwukrotnie super efektywny. Assurance. Aaaa! Aaaa! No i tyle. To był neutralny Assurance, ale od Pokemona, który jest 6 poziomów wyżej. Chociaż to nie był stab. Trzeba będzie robić zmiany w layoutie. Niedobrze.
Tak to właśnie jest. Ale hej, będziemy mogli dodać nowego Pokemona do drużyny, który mniej więcej się tam mieści gdzieś. No tak, przez swoją głupotę właśnie w tym momencie straciłem jednego Pokemona, który miałem nadzieję, że zostanie naszą megą tutaj w tym zespole. No ale niestety tak się nie stało, także ja teraz hopsam sobie tutaj i będę po prostu ruszał dalej. To jest masakra, to jest masakra. Jest tutaj Bagon w ogóle, Bagon albo Bagon. Możecie, ostatnio bardzo dużo, bardzo dużo się słyszy i bardzo dużo się właśnie rozmawia na temat tego, jak powinno się poprawnie wymawiać nazwy Pokemonów, więc nie komentujcie tego. Czy to Bagon, czy to Bagon. No, nikomu to już nie zrobi. Już powiedziałem. Więc tak czy siak miałem rację z Porygonem i uważam to za swoje osobiste zwycięstwo. <laughs> Okej. Jest tu również Zangoose, od którego będziemy musieli uciekać. Kurczę, czemu ja mam tego Gulpina o niskim stanie zdrowia na pierwszym miejscu w drużynie? To nie jest dobre rozwiązanie. Muszę użyć Super Potiona i będziemy ruszać teraz dalej. Musimy oczywiście odesłać poległych do Deathboxa. Gdzie był Pursuit? Jakbym zmienił teraz tego Pokemona, to prawdopodobnie mój Gulpin by również spłynął. Więc dobrze zrobiłem. Uciekamy teraz, Gulpin. Nie, no. Jej. Jej. Bawię się po prostu doskonale w tym momencie. Udało nam się uciec, na szczęście od tego Zangusa, więc możemy teraz ruszać dalej. O nie. No nie, jeszcze kolejny encounter. No to jest niemożliwe po prostu. Jeżeli to będzie. A dobra, od tego chyba uciekniemy bez żadnego problemu. On pewnie pierwszy atak i tak zrobi Focus Energy. W każdym razie, <laughs> no cóż, straciliśmy jednego Pokemona i jestem niepocieszony bardzo z tego powodu. No ale cóż, co zrobić? Co zrobić? Nic się nie da zrobić. Tam był jeszcze jeden przedmiot. Po to się wrócę najwyżej między odcinkami, też stoczę walkę ewentualnie, bo na razie wydaje mi się, że nawet, że nie potrzebuję stoczyć tej walki. Tam prawdopodobnie coś jest. Chociaż straciliśmy teraz jednego Pokemona, więc może być też ciekawie. Ja zobaczę, czy ja mam jakieś repele w swoim magicznym plecaczku, żeby po prostu nie wskakiwać w ten kanter, nie wchodzić w tą trawę, tylko po prostu ruszać teraz dalej, bo następny gym jest już niedaleko. Więc miejmy nadzieję, że sobie poradzimy z tym wszystkim, poradzimy z wyzwaniami. Jakiegoś dobrego Pokemona bym musiał również wziąć do drużyny, który by mi pomógł w tym gymie, który jest typem Rock. Więc to nie jest wcale taki łatwy wybór, to nie jest wcale taki łatwy gym, jakby się mogło wydawać, bo niewłaściwe Pokemony mogą sprowadzić na nas klęskę. Czy ja mam Repel?
Oczywiście, że nie mam Repelu. Mam Honey, czyli odwrotność Repelu, który mi po prostu przyciągnie tutaj Pokemony do mojego życia, więc no, głupotka mała, brakuje nam Repeli, ale mamy sporo hajsu, więc na pewno kupię. Tu są spoinki! O! O nie! I ten poległy Ralts tam w rogu tego. O nie. No, Spoink używa Psybeam, także dobrze, że zmieniliśmy teraz i powinniśmy. No dobrze, no ale Spoink, hej, co ty robisz? Dobrze, uciekliśmy bez żadnego problemu. Gulpin, no nie jest szybkim Pokemonem, ale musimy go mieć na tym, bo potrafi na siebie przyjąć każdy hit, który jest w stanie inny Pokémon na nas wyprowadzić. I teraz co ja tutaj... O, tutaj jak sobie przejdziemy, to chyba mamy dostęp do Thunderstone'a? Nie, Leafstone'a. Okej, jednego z kamieni ewolucyjnych po prostu, więc jeżeli dostaniemy z Wonder to jakiegoś Pokemona, który ewoluuje po prostu przez, no, zaczyna padać, który ewoluuje przez Leafstone, to będziemy mogli to użyć. I chyba będzie trzeba wejść tutaj. I pionowo w dół. Hops, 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 hops. Okej, udało nam się przejść. Tutaj te przejścia prowadzą do jednego miejsca. I tym jednym miejscem jest Ambrette Town, w którym. Okej, hi there, neighbor. I kim? Kto to jest? To jest pewnie Serena. Okej.
This is Ambrette Town. Just go through the aquarium to get to Cyllage City, but first we should go to the fossil lab and have them tell us about fossils. We might even learn something about those mysterious stones related to Mega Evolution.
Okej, zdecydowanie tak, będziemy mogli się nauczyć. Z tego co wiem, nawet dostajemy tutaj w tym, jeżeli będziemy mieli Aerodactyla, to Mega Aerodactylite dostajemy tam, czy tam Aerodactylite dostajemy z tamtego miejsca. Dobrze, ja leczę swoje Pokémony najpierw, a później niestety musimy się pożegnać z dzielnym, małym Pokémonem, który był chyba najlepszym naszym Wonder Trade'em. Nie, dobra, były lepsze, ale który był najbardziej trafnym. Psychic, Dazzling Gleam i Shadow Ball. No cóż, smutek. Musimy wejść tutaj do boksa numer 7, nazwać go Dead, tak jak ja to mam w zwyczaju nazywać. Okej, potwierdzić i niestety naszego tutaj barda poważnego z Hiszpanii odeskortować. No niestety, zwolniło nam się miejsce w drużynie. Ja na razie nie będę nic do tej drużyny dokładał. Przejrzyjmy sobie, co mamy, bo czeka nas jeszcze kilka encounterów, czeka nas kilka wymian jeszcze.
Ja chciałbym organizować boksy po prostu. Ale mamy na chwilę obecną dostępne takie Pokémony. Wingull, gdzie nie chciałbym tego po prostu, bo to by był kolejny Pokémon wrażliwy na ataki elektryczne. Lairon, który jest na za wysokim poziomie. Minun, którego możemy dodać od razu do drużyny. Houndour, ognisty Dark, czyli kolejny wrażliwy na ataki, na typy walczące, co się nam nie przyda w trzecim gymie. Oraz Bunnelby, który jest wrażliwy na ataki walczące, więc na razie zostawimy te Pokémony. Wy możecie również zostawiać swoje sugestie, ale na razie Wonder Trade nie był dla nas łaskawy i tak na dobrą sprawę na ataki walczące. Wiecie, jaki Pokémon byłby najlepszy? Kirlia, którą moglibyśmy mieć w tym odcinku, no ale niestety się nie udało. Kim ty jesteś? Okej, wymieniliśmy Pokémon za Dive Ball. Ja nie narzekam. Oczywiście mamy się udać do miejsca zwanego Fossil Lab, ale zanim to zrobimy, ja chciałbym porozmawiać tutaj z pewnym panem. I to dokładnie z tym panem. Dzień dobry. A wandering young trainer, are you? Let me guess, you wish to fish for all the Pokémon in the sea, right? I'm sure you do. Shall I lend you a rod? I'm fishing fanatic. Ja, jasne, pożycz mi. I dostaliśmy wędkę w tym momencie. Możemy się wrócić do tych różnych miejsc, gdzie jeszcze nie mieliśmy Encountera. Jeżeli ktoś z was pamięta, gdzie była woda, a ja nie łapałem Pokemona, to możecie mi dać znać, bo nie pamiętam. Tu jest akwarium oczywiście, tu prawdopodobnie są jakieś love diski, ale jeszcze zanim cokolwiek zrobię, muszę wejść tutaj do Ambrette Town i wykupić tutaj swoje zapasy, żeby tutaj się to wszystko zgadzało, żeby wszystko było w porządku i żebyśmy mogli po prostu... Nie do tego. Ja chcę na zakupy. Na zakupy Pejper idziemy. Dobrze, także dzień dobry. Ja, Baron Pejper, chciałbym kupić od was wasze wspaniałe Great Balle w ilości 7. Oprócz tego chciałbym również kupić od was Pokebole w ilości, a powiedzmy... A, wystarczy. Super Potiony, których ja mam 5, to w ilości 5 również. Potiony na drobniejsze wypadki w ilości również 5. Burn Heal, którego ostatniego nam po prostu brakowało. Oraz Repele w ilości, a dajmy na to 10. Idealnie. Wyprztykałem się właśnie z całej kasy, ale wykupiliśmy wszystkie podstawowe rzeczy nuzlockowe, które mogą się nam przydać, więc teraz możemy oszczędzać. Jeżeli uda nam się powychodzić z walk bez żadnych tam strat, rzeczywiście to zrobimy, a w dzisiejszym odcinku po prostu będziemy overtradować, bo w następnym odcinku zrobimy sobie kopalnię skamielin z Rock Smashem, więc będziemy mogli tutaj kombinować, łapać nowe Pokémony. Jesteśmy na ścieżce numer 8, dalej Murail Coast, ale z tego co wiem, nie wiem, czy to liczyć jako osobną, chyba nie. Dalej jesteśmy na ścieżce numer 8, ale z tego co wiem, tutaj jest Ambrette Town.
Tutaj jest jeszcze jeden przedmiot, którym jest perła, którą możemy sprzedać. No ale jesteśmy w Ambrette Town ogółem i możemy złapać jeszcze jednego Pokemona co najmniej. Także teraz sięgnijmy po naszą wędkę, która jest tutaj. Złapmy jakiegoś Pokemona, nazwijmy go WT Pejper i poślijmy go dalej w świat, żeby dostać coś ciekawego. Tak. Okej, złapaliśmy Pokemona. I jest to prawdopodobnie Luvdisc. Jest to Luvdisc. Ciekawostka, Luvdiski mają Hair Scale. Ja tutaj bardzo często farmiłem, jak grałem w swoim Let's Playu, jak potrzebowałem jakieś ruchy. Luvdiski mają Hair Scale i będziemy z tego korzystać na pewno. Ja tutaj kliknąłem Yawn, nie powinienem kliknąć teraz Yawn, chociaż ten Luvdisc używa Agility, jesteśmy w deszczu, więc lepiej go jednak uśpić, bo ten Water Gun tak czy siak zada nam dużo w tym momencie, w tym deszczu. Trzeba będzie troszeczkę uważać tutaj. I teraz użyjemy po prostu ataku Pound, ponieważ ten Luvdisc jest tylko na poziomie 15. On używa teraz Takedown, bo Luvdisc ma w ogóle Swift Swim. Więc to też jest może... On ma Takedown, na to trzeba uważać. Ty, pa, pa. My tutaj już używamy oczywiście Pound, żeby go osłabić. I wydaje mi się, że po tym Poundzie rzucimy po prostu Great Ballem i postaram się go złapać już teraz od razu, żeby on bardziej się nie osłabił, żebyśmy my nie ryzykowali atakiem krytycznym. Także teraz Great Ball, śpiący Luvdisc z połową życia, to powinno być coś, co wystarczy, tak? I dobrze, udało nam się złapać, więc szykujcie się, ja zaraz będę ogłaszał. Oczywiście jak sprawdzimy sobie tego Luvdisca, on będzie w naszej drużynie, więc możemy go obczaić już teraz, zaraz. Ja oczywiście będę sprawdzał, jaki to Luvdisc jest, czy nie trzyma przypadkiem Hair Scale, bo jeżeli trzyma, to sobie ją oczywiście weźmiemy. I tak, i chcemy go nazwać. Tutaj. Hashtag WTPaper, oczywiście to jest coś, co jak już jesteście przyzwyczajeni, tak te nazwy po prostu wyglądają. I teraz wchodzimy najpierw w ten. Nie do torby. Czy ten Luvdisc ma przedmiot? Ten Luvdisc ma przedmiot i jest to Hair Scale. Dobrze, dodaliśmy sobie Hair Scale, super. I teraz zobaczmy, jaki ten Luvdisc jest, ale to możemy sprawdzić już przy Wonder Trade, skoro wzięliśmy mu ten przedmiot. Także co ja chcę zrobić? Ja chcę oczywiście zmienić tego Luvdisca, znaczy ja chcę oczywiście wytradować tego Luvdisca. Sprawdźmy, jaki on jest. Hasty, Swift Swim, Charm, Water Gun, Agility i Takedown. Dobrze, że nie zaatakował nas Water Guna, bo to by mogło zaboleć.
Okej, napisałem. Damy im odczekać, odczekam oczywiście kilka sekund, żeby wszyscy zainteresowani przeczytali. I będziemy teraz 3, 2, 1 puszczać ten trade w tym momencie. Także jeżeli oglądacie, w ostatnich dwóch odcinkach zastosowałem taką taktykę, a nie inną, więc jeżeli jesteście już na moim kanale Discordowym i rzeczywiście widzieliście to powiadomienie, to wiedzcie, że już jestem na tym ekranie głównym do wysłania i po prostu czekam 5 sekund, naciskam trade i lecimy po prostu z tym trade'em. Szuka nam partnera do trade'a w tym momencie. Zobaczymy, czy wyszuka nam kogoś konkretnego. Może kogoś z Polski, kto wie, kto wie. W każdym razie Love This nazywa się hashtag WTPaper. Jest to Noah z Francji, Nord Pas de Calais. Taki ten region się nazywa. To jest prawdopodobnie regionami. No ja mam chyba u siebie ustawiony Silesia. Nie wiem, w każdym razie jest tak, jak mówię, i leci to do niego. Uuu, tak, to jest odpowiedź, którą potrzebowaliśmy. Jest to Budew, jest to Pokémon, który ewoluuje w Roselię, a później w Roserade. I którego jeszcze nie mieliśmy. Także, moi drodzy, Budeł dołączy do naszej drużyny i ja zaraz wejdę sobie na kanał. W tym momencie sprawdzić komentarze, które pojawiły się pod poprzednim odcinkiem, żeby zobaczyć, jak ten Budeł będzie wyglądał, jak ten Budeł będzie się prezentował. I teraz tak, nie będziemy tutaj już nic robić, bo ten Budeł jest już w naszej drużynie. On jest na poziomie 17, czyli idealnie wręcz. Co on trzyma? Poison Barb, okej. Ciekawie. Możemy mu to Poison Barb dać. Absorb, Mega Drain, Water Sport i Stun Spore. Ciekawy atak, bardzo ciekawe ataki. I teraz tak, dwie rzeczy chcę sprawdzić. Oczywiście wchodzę na swojego YouTube'a, na swoje studio YouTube'owe. Tutaj w tym momencie, jeżeli widzicie jakieś chrupnięcia filmiku, to to jest spowodowane właśnie tym, że grzebie się z YouTube'em. Z YouTube'em, nie z YouTube'em. To nie jest nic takiego. Baron Pejper to jest odcinek, który był ostatni. I sprawdźmy sobie komentarze. To jest bardzo fajny i wygodny jest widok tego YouTube Studio. I teraz tak. Kogo my tu mamy? Ciekawostka, na przykład pojawili się ludzie pod poprzednim odcinkiem, którzy napisali 5 minut po wrzuceniu odcinka, że odcinek bardzo fajny, że bardzo im się podobało, także okej. Powiem wam tak, Budeł będzie się nazywał Kokomiko, ponieważ podoba mi się francuski komentarz, który tu został wstawiony. Właśnie dałem mu serduszko i nawet komentowała ta osoba częściej, czyli Kokomiko, Budeł, samiec, no nawet pasuje. Dołącza do naszej drużyny. Teraz widzicie pewnie zmianę na layoutie.
Fajnie, fajnie. Cieszę się, że mamy takiego Pokemona i czas najwyższy kończyć ten odcinek. Dojdę do Ambrette Town, w następnym odcinku będziemy robić fosile. Znowu będą co najmniej dwa encountery w następnym odcinku, także szykujcie się. Może nawet trzy, jeżeli będziemy liczyć statycznego Geodude'a z kamieni. Dajcie mi znać, czy chcecie. Chyba będziemy liczyć, bo to jest po prostu więcej fanów, więcej możliwości zdobycia tych Pokémonów. Więc statyczne Geodudy z kamieni. Tylko jeden będziemy brali pod uwagę. Czy ja wiem, czy tam są Geodudy, czy jakieś inne Pokémony? Nie wiem. W każdym razie bardzo dobrze się stało, że dostaliśmy tego budeła. I ja teraz tutaj sobie pop wychodzę. Staniemy przed Pokémon Center. I dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że ten odcinek się wam podobał. Jeżeli tak, to wiecie, co macie robić. Zostawcie podniesioną łapkę pod tym filmikiem, subskrybujcie, jeżeli jeszcze tego nie robiliście. I dodatkowo zapraszam was gorąco do odwiedzenia moich grup facebookowych i discordowych. A jeżeli robicie już to wszystko, naciśnijcie dzwonek, będziecie na bieżąco z wszystkim, co się pojawia tutaj na kanale. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!